Oni, jeżeli chodzi o tamte lata, bo to już były, to były lata Solidarności, nie? I ze strony władzy tu w Wejherowie nie miałem kłopotów. To nie. Oni mi nawet, niektórzy tak po cichutku pomagali. <coughs> Może nieoficjalnie, ale tak nieoficjalnie nawet mi pomagali, tak nie mogę nic złego powiedzieć. Nikt mi tutaj nie utrudniał. Za wyjątkiem takiego, no, ale to nie był żadnej władzy, to był, to był wtedy ORMO. Ci, co tak, co, co chodzili, akcja była posesja, sprawdzali, czy na posesji wszystko jest dobrze, no i tutaj dwóch szło w takich uniformach, yy, dzisiaj byśmy powiedzieli, no to nie wiem, jak, takich nie ma ubiorów, jakie oni mieli. No, wyglądało to, że są jacyś ważni ludzie, bo mieli czapkę z daszkiem, to już był ktoś, kto ma taką władzę, jak miał czapkę z daszkiem i tak dwóch takich szło. Takie skóropodobne jakieś kurtki i stoją tu przy bramie i mówią do mnie, ja tu idę w sutannie, czy pan jest kierownikiem tego obiektu? <laughs> Ja mówię, a o co chodzi? Bo tu jest nieporządek, tu jest bałagan, możemy pana ukarać i tam, i cofnąć pozwolenia wszystkie i tak dalej. Ja mówię, proszę pana, pan widzi, że tu pracuję. Jeżeli się pracuje, to jest w trakcie przenoszenia materiałów z jednego miejsca na drugi. Pod koniec dnia się wszystko układa, ustawia i jest porządek. A to jest teraz pan przyszedł w ciągu dnia, kiedy oni pracują. Ja pana upominam, jak pan nie, nie uporządkuje tego, to zostanie ukarany i wezwany do kolegium orzekającego. Tam, co mówiłem, co ten brat był na tym kolegium orzekającym. Nie? I, a to nasz parafianin był ten, co tutaj tak pyskował w dodatku. No, ale poza tym było dobrze. Nie, nie mogę nic powiedzieć złego.